Wielki bal u Pipi zakończył ferie w bibliotece.
Przez całe 2 tygodnie ferii zimowych Książnica Beskidzka organizowała cykl spotkań dla dzieci i młodzieży z terenu miasta Bielska-Białej i powiatu bielskiego spędzającej ferie zimowe w mieście pod hasłem Baw się z bohaterami książek Astrid Lindgren. Celem programu było przede wszystkim zagospodarowanie odpoczywającym uczniom czasu wolnego poprzez spotkania z dobrą literaturą. Kończący tę przygodę z literaturą Wielki Bal Przebierańców u Pipi rozpoczęto od rozstrzygnięcia konkursu plastycznego na portret wybranego bohatera z książek Astrid Lindgren. Konkurs towarzyszył feriom. Zadanie konkursowe polegało oczywiście na wykonaniu dowolną techniką plastyczną portretu wybranego bohatera z książek Astrid Lindgren. Pracę oceniano w dwóch kategoriach wiekowych, do 10 lat i w drugiej kategorii 10 do 15 lat. Po rozstrzygnięciu i wręczeniu nagród rozpoczął się długo oczekiwany bal karnawałowy, w którym obok dzieci aktywnie uczestniczyć mogli także ich rodzice i opiekunowie. W każdym razie wszystkich obecnych zachęcały do wspólnej zabawy, można powiedzieć wzorcowo przebrane i stosownie do okazji pracownice Książnicy Beskidzkiej. Znane także m.in. z naszej anteny panie bibliotekarki, które nieraz udzielały nam wywiadów w różnych tematach związanych z działalnością książnicy, tym razem wcieliły się w rolę wodzirejek. Chociaż tematem przewodnim ferii byli bohaterowie Astrid Lindgren, na wielkim balu u Pipi nie obowiązywały żadne ograniczenia, jeśli chodzi o dobór stroju, przebrania i wyboru postaci, za którą podczas balu chciałoby się uchodzić. Jedynym ograniczeniem była wyobraźnia, która jak wiadomo w przypadku dzieci nie zna ograniczeń. Stąd wielka różnorodność strojów i kreacji przygotowanych na tę specjalną okazję. I o to właśnie chodziło organizatorom i temu służyły ferie w bibliotece. Rozwijaniu wyobraźni, doskonaleniu sprawności manualnych, kształtowaniu kreatywności dziecka, ale przede wszystkim o dobrą zabawę w czasie ferii. Do zobaczenia za rok.